Cześć! Dzisiaj zapraszam Cię na podróż w czasie do połowy lat osiemdziesiątych, ponieważ wtedy w Polsce, jeśli było się graczem, można było posiadać taki właśnie zestaw składający się z konsoli w stu procentach wyprodukowanej w naszym kraju, podobnie jak z telewizorem, który jest również odbiornikiem polskiej produkcji. Ten telewizor to Neptun sto pięćdziesiąt S U, wyprodukowany w zakładach Unimor. Posiada wejście słuchawkowe, więc jeśli ktoś grał, a na przykład nie chciał przeszkadzać swoim domownikom, mógł sobie założyć słuchawki i grać komfortowo. To telewizorek, który pozwala na zaprogramowanie czterech kanałów, posiada także wysuwaną antenę teleskopową, no i działa także na baterię. W latach osiemdziesiątych nikt nie używał określenia mobilny, wtedy mówiło się, że coś jest turystyczne, więc ten telewizor miał status telewizora turystycznego. Do tego jest oczywiście konsola, tak jak powiedziałem, polskiej produkcji. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery była produkowana pod nazwą Ameprod, ale wcześniej pomiędzy rokiem siedemdziesiątym ósmym a osiemdziesiątym pierwszym ta konsola była produkowana w zakładach Elwro pod nazwą T V G dziesięć.